Hej widzowie, Shadow Garden to dość enigmatyczna organizacja, która od momentu powstania rozrosła się na wiele sektorów gospodarki, wpływając na losy całych królestw. Jednocześnie ścierając się z siejącym zamęt kultem Diablos, który przed powstaniem organizacji cieni bezkarnie władał światem z ukrycia. A jedynym nieświadomym wagi misji Shadow Garden jest jej lider i założyciel Cid Kagenou, który aż do teraz przekonany jest, że jego ludzie za bardzo wczuli się w odgrywanie roli na podstawie tego, co powiedział swoim pierwszym podwładnym, gdy był jeszcze dzieckiem. Jednak nic nie wskazuje, by seria chciała zrezygnować z tego gagu, a my widzimy tylko, jak każdy kolejny przypadkowy krok Cida przybliża jego organizację do rozwoju, a jemu zapewnia jeszcze więcej czci ze strony podkomendnych. Ale jak potężny stał się Shadow Garden i jak wygląda rozłożenie sił wśród najważniejszych cieni, na te i wiele innych pytań postaram się wam dzisiaj odpowiedzieć. Zacznijmy od tego, że wszystko zaczyna się od Alfy i jej przypadkowego wyleczenia z opętania przez głównego bohatera podczas jego eksperymentów. Ponieważ to właśnie wtedy Shadow zyskuje lojalność elfki, która wierząc w jego spreparowaną historię, rozumie, że jej wrogiem oraz innych potomków bohaterów jest kult Diablos, stojący za ukryciem lekarstwa i prawdy o klątwie, która ją dotknęła, wywołując rozkład z powodu przeciążenia many. Od teraz pełna nowej nadziei, Alfa trenuje pod okiem Cida, ucząc się zaawansowanej szermierki, magii oraz wiedzy z jego poprzedniego życia, od literatury aż po ekonomię i technologię, co w tym świecie było prawdziwym przełomem. Zaś niebawem szeregi reinkarnowanego chłopca i elfki zasila także sześć innych dotkniętych klątwą kobiet, przechodzących taki sam trening pod okiem przywódcy, przez co stanowią najbardziej wykwalifikowanych ludzi Shadowa, znanych jako Siedem Cieni. Jednak mimo licznych sukcesów w walce ze swoim głównym wrogiem, cała siódemka cieni postanowiła z ciężkim sercem się rozdzielić i opuścić swojego lidera, rozumiejąc, że to najlepszy sposób chcąc ratować kolejne opętane kobiety oraz kontynuować swoje śledztwo w sprawie kultu Diablos. I to właśnie ta decyzja doprowadziła do niezwykle szybkiego rozwoju Shadow Garden, zapewniając im nowych, wykwalifikowanych członków, którym przekazały mądrości głównego bohatera, a część Siedmiu Cieni stało się popularnymi i niezwykle rozpoznawalnymi personami publicznymi, zapewniając w ten sposób dodatkowe zasoby potrzebne do dalszego rozwoju oraz ułatwiając stworzenie lepszej siatki szpiegowskiej i powstanie wpływowych przedsiębiorstw jak firma Mitsugoshi, która dzięki wiedzy wyprzedzającej obecne czasy zdoła zapanować nad rynkiem, wprowadzając nowe, wcześniej nieznane produkty. W dodatku oferując najlepszej jakości trunki, kosmetyki czy ubrania, stając się branżowym gigantem i praktycznie monopolistą, z czasem odpowiadając także za bankowość, wchłaniając pozostałe podmioty. Dzięki czemu ich pozycja tylko się umacniała, A oni zyskali szerokie wpływy sięgające nawet poza Królestwo Midgar. Zyskując w ten sposób nieskrępowany dostęp do informacji i funduszy potrzebnych do finansowania licznych badań, w tym tworzenia nowoczesnych wynalazków pochodzących ze współczesnej Ziemi. Zaś kluczowym w utrzymaniu tajności organizacji cieni była też ich główna siedziba, mieszcząca się w starożytnym mieście Aleksandrii, która, jeśli wierzyć grze wypełniającej dwuletnią lukę informacyjną, została przekształcona w siedzibę Shadow Garden po tym, jak główny bohater pokonał mglistego smoka jeszcze przed okresowym odejściem Siedmiu Cieni i zanim dopracował swoje popisowe zaklęcie atomowe, a zawędrowali tak daleko dlatego, że ich pierwsza baza została odkryta przez kult Diablos. Natomiast o wyjątkowości położenia bazy operacyjnej w Aleksandrii świadczy to, że wokół unosi się trująca mgła ze względu na obecność smoka, który obecnie służy Shadowowi, a który znany jest jako jedno z najsilniejszych obecnie żyjących stworzeń na świecie i same legendy krążące o tej bestii odstraszają innych, by zapuszczać się w te rejony. Tak też Shadow Garden umocniło swoją pozycję jako zdecydowanie najsilniejsza tajna organizacja i superpotęga, mogąca równać się z całymi królestwami, wielokrotnie udowadniając, że są absolutnie nieuchwytni dla dotąd najsilniejszego i najbardziej wpływowego kultu Diablos, wielokrotnie krzyżując ich plany. Również w ujęciu czystej siły militarnej Shadow Garden dorównywał innym narodom, mimo że liczba cieni oscylowała w okolicach siedmiuset dwunastu kobiet. A wszystko dlatego, że każda z nich była potomkinią bohaterów ocaloną od klątwy, a zatem magicznego przeciążenia, przez co każdy z cieni był ponadprzeciętny, jeśli chodzi o naturalną pojemność many. Co w połączeniu z rygorystycznym i unikalnym szkoleniem na temat sztuk walki, w tym szermierki, a także slajmowym uzbrojeniem stworzonym przez Shadowa, uczyniło z nich oddział elitarny, gdzie możemy śmiało przyjąć, że każdy członek wart był setki wojowników. Szczególnie istotne w tej kwestii były badania głównego bohatera i slajmowy strój, który ułatwiał infiltrację z uwagi, że jego struktura umożliwiała zmianę kształtu, tworząc wszelkiego rodzaju broń czy pancerz, który w większości przypadków mógł zostać naprawiony w kilka chwil. A ponadto owe uzbrojenie zwiększało naturalne zdolności członków Shadow Garden, cały czas poprawiając ich zdolności kontroli maną, z uwagi na trudność korzystania ze slajmowego stroju, czyniąc z nich praktycznie niezawodną armię. Jednak mimo tego, że każdy cień w porównaniu do regularnych sił zbrojnych był niezwykle wartościowy, to wewnątrz Shadow Garden istniała ścisła hierarchia i ogromne różnice tak w posiadanej mocy magicznej, jak i skuteczności w walce. Oczywiście najwyżej tak pod względem autorytetu, jak i siły bojowej uplasował się jej lider Cid Kagenou, który dotąd nie spotkał godnego sobie przeciwnika, z łatwością pozbywając się najlepszych członków kultu należących do rycerzy Okrągłego Stołu z piątej czy dziewiątej pozycji, jak i demona Ragnaroka, który dawniej zniszczył Królestwo Oriany. I oczywiście także Siedem Cieni nie może się z nim równać, przez co Cid jest siłą więcej niż wystarczającą do zapewnienia bezpieczeństwa Shadow Garden, mogąc swym atomowym zaklęciem obracać wrogie armie w pył, Ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o jego sile, to kliknijcie w kartę w prawym górnym rogu ekranu. No ale już wracając, nie należy lekceważyć także pozostałych członków organizacji, a zwłaszcza siedmiu cieni będących strażnikami protagonisty, którzy ucząc się od niego przez trzy lata, całkowicie deklasują resztę sił organizacji, stanowiąc jednocześnie szczyt wśród światowych potęg. I samo podporządkowanie choćby jednego z nich siłom, zdaniem Rose kosztowałoby wrogi naród ogromną ilość zasobów, a ja uważam, że byłoby to ostatecznie daremne z powodu odwetu organizacji. W końcu każdy z tych pierwotnych cieni w pojedynkę przewyższa najsilniejszych wojowników z innych krajów. Co tyczy się nawet najsłabszej z siedmiu cieni Gammy, która mimo swojej niezdarności i amatorskiej znajomości sztuk walki potrafi się bronić, używając wyłącznie surowej magicznej mocy, a należy pamiętać, że już najsłabsze cienie są w stanie niszczyć całe budynki. Jednak mimo wszystko największą zaletą Gammy nie są zdolności bojowe, a inteligencja, przez co Alfa przyznaje, że pod tym względem nawet ona przegrywa. Przez to też najsłabsza ze strażników głównego bohatera zajmuje się głównie koordynacją wojskową, finansami oraz analizą, dzięki czemu przewodząc firmie Mitsugoshi wspólnie z Zetą zdołała odtworzyć wiele produktów ze świata Cida. Niestety określenie już pełnej topki wśród siedmiu cieni pod względem mocy jest znacznie trudniejsze, ponieważ jedyne informacje to takie, że jak już wcześniej powiedziałem, Gamma jest najsłabsza, a Alfa stoi na szczycie siły oraz autorytetu jako wicelider organizacji. Ale jak wcześniej mogliście usłyszeć, nie pod każdym względem jest ona najlepsza i nie chodzi tylko o inteligencję. Ponieważ na przykład na podstawie informacji, że Delta ma największą surową siłę ze względu na swoją bardziej zwierzęcą rasę, możemy przyjąć, że i pod tym względem Alfa jest gorsza. Tylko z uwagi na magiczną moc w praktyce nie miała problemu z utrzymaniem pozycji wicelidera, gdy Delta wyzwała ją na pojedynek. A sprawy rankingu i określenia pozycji poszczególnych członków nie ułatwia także nazewnictwo, gdyż przypisywane litery alfabetu greckiego odnoszą się nie do siły, a do kolejności dołączenia do Shadow Garden i podobnie wygląda to w przypadku niższych rang. Ale jeśli miałbym stworzyć jakąś topkę, to ta wyglądałaby w następujący sposób. Na pierwszym miejscu Siedmiu Cieni niezmiennie byłaby Alfa, która najpewniej nie straci swojej pozycji z uwagi, że nieustannie się wzmacnia, trenując i poprawiając swoje techniki walki. Zresztą rzekomo dysponuje ona nawet większą ilością mocy magicznej niż Shadow, chociaż myślę, że chodziło raczej o moment jej dołączenia, gdy główny bohater był jeszcze dzieckiem. Zaś na drugim miejscu widziałbym chyba jedynie Deltę, która dzięki treningowi Cida i swojej niezwykłej potędze fizycznej wraz ze wzmocnieniem się energią magiczną jest prawdziwą potęgą wystawianą na front starć w przypadku zagrożenia. I mimo że nie zna złożonych sztuk walki, to jej surowa siła jest wystarczająca, bo w końcu nawet bez wzmocnienia się magią potrafi przecinać budynki.
Podczas gdy poza walką jest też świetnym psem tropiącym, mając jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy węch oraz słuch, przez co mogła przejrzeć nawet najlepsze przebrania i przykrywki Shadowa. Wreszcie jako kolejną w rankingu widziałbym Zetę i chociaż nic jasno nie wskazuje, czy zasługuje na tak wysokie miejsce, to fakt, że jest z rodu bestii oraz nie przyjmuje rozkazów nawet od Alfy, jak wspomniano w nowelce, pozwala mi przypuszczać, że jest wystarczająco przydatna albo silna, aby się tak zachowywać. W końcu rywalizuje i zadziera z Deltą, a wiceliderka przyznaje, że ich pojedynki bez jej interwencji są dość brutalne. A co więcej, Shadow dostrzega w niej duży potencjał, gdyż jej szermierka mogłaby dorównywać Alfie, gdyby się faktycznie starała, wykazując przy tym także spore zdolności kontroli maną. Natomiast jej główną rolą w Shadow Garden jest dowodzenie oddziałem rozpoznania oraz możliwość prowadzenia samodzielnie długich misji infiltracji ze względu na posiadane zdolności skradania. I tak na czwartym miejscu mam sporo wątpliwości, ale ostatecznie umieściłbym chyba Betę, której umiejętności są najbardziej zbalansowane pod względem walki, dzięki czemu jest najbardziej wszechstronną postacią. A dodatkowo jej szermierka nazywana jest najbardziej zbliżoną do tej Shadowa, przez co miejsce to wydaje mi się jakkolwiek zasadne. Niestety mimo wielkiej wszechstronności, tak jeśli chodzi o działania w terenie, jak i walkę, Beta zdaje się nie osiągać mistrzostwa, przez co niestety odbiega od tych bardziej wykwalifikowanych, ale za to jest najlepszym zastępcą dla roli każdej innej postaci, jednocześnie mając też wpływ na światową literaturę, wykorzystując historie zasłyszane od głównego bohatera bez jego zgody. Wreszcie na piątym miejscu dałbym słynną pianistkę Epsilon, która tak jak Beta wykorzystuje zasłyszaną muzykę od swojego lidera. I co więcej, jej szermierka jest na podobnym poziomie co Bety. Ale tym, czym naprawdę się wyróżnia zdaniem Cida, to kontrolą magii, co wydaje się być kluczowe w przypadku dłuższych potyczek i walki dystansowej. Chociaż protagonista jednocześnie przyznaje, że Epsilon w pozostałych kwestiach odbiega od reszty z elitarnej grupy. I tak przedostatnie miejsce przyznałbym Ecie, której główna rola sprowadza się do bycia badaczką. Dzięki czemu może odtworzyć nowoczesną technologię z Ziemi na podstawie samych opisów, a także posiada znaczne zrozumienie magii, co pozwala jej tworzyć artefakty, w tym takie zakłócające manę. Co nie znaczy, że nie posiada zdolności bitewnych, ale u podstawy jej możliwości fizyczne zdają się nie być tak imponujące, a ona często jest przemęczona przez problemy ze snem oraz jest dość powolna. Czego nie można powiedzieć w momencie, gdy przechodzi w swój tryb bojowy, ponieważ wówczas jest w stanie z pomocą telekinezy zasypywać przeciwników gradem slajmowych mieczy, jak i chronić się zmanifestowanymi tarczami. No i na koniec oczywiście na miejscu siódmym, jak już wcześniej powiedziałem, znajduje się mająca problemy z koordynacją ruchową Gamma. Oczywiście na tym nie kończy się hierarchia Shadow Garden, ponieważ poniżej siedmiu cieni znajdują się nazwane numery liczone od ósmego do dwudziestego czwartego, kontynuując nazewnictwo z greckiego alfabetu, jak odpowiedzialna za szkolenie rekrutów Lambda z numerem jedenastym, czy będąca osobistym ochroniarzem Gammy Nu z numerem trzynastym. Natomiast cienie zaliczające się do tej klasy zostały osobiście wybrane przez pierwotną siódemkę, co potwierdza ich wyjątkową zdolność oraz przydatność. Zaś poniżej są już tylko nienazwane numery zaczynające się od dwudziestki piątki. Oczywiście one także mogą z czasem awansować do tych nazwanych i tak na przykład Nu pierwotnie była dziewięćdziesiątym trzecim numerem, zanim awansowała i zyskała swoje imię. Jeśli natomiast chodzi o siłę i przydatność numerów, ta zdaje się w pewnym stopniu odzwierciedlać zajmowane przez nich miejsce, ale głównie chodzi chyba o zasługi dla Shadow Garden. Przy czym warto zaznaczyć, że już najsłabsze z numerów jak siedemset jedenasty oraz siedemset dwunasty są w stanie w pojedynkę niszczyć budynki, jeśli weźmiemy pod uwagę wyczyn siedemset dwunastki, pewien czas po jej wymuszonym przebudzeniu, kiedy wywołała silną eksplozję, niszcząc wiele budynków i warto podkreślić, że na zrujnowanej ziemi była jedną z najsilniejszych istot. Jednak mówimy wówczas o innej klasyfikacji, ponieważ na Ziemi kategoria siły, jeśli chodzi o magię, była znacznie niższa, niżeli w przypadku świata, w którym Cid się odrodził. A na koniec zachęcam was jeszcze do wejścia na kanał Nowa Vibe, gdzie usłyszycie kilka ciekawych piosenek stworzonych z pomocą A I z naprawdę różnych anime, dlatego myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.